Siemanko byczki, z tej strony Lisek i wiem, troszeczkę mnie tutaj nie było, ale powolutku wracamy do normalnej aktywności, więc dzisiaj lecimy z najlepszymi nagrodami na Xboxie i na Playce, więc zostawiajcie łapeczki do góry, klikajcie czerwony przycisk subskrypcji i lecimy z materiałem. Czwartkowy dzień to tradycyjnie czwartkowe nagrody za FUT Champions. Rozpoczynamy pack opening od nagród za Division Rivals. Są to oczywiście paczki niewymienne, 4 mega paczki. Dawno. Dawno niczego dobrego nie potrafialiśmy w tych megapaczkach niewymiennych za nagrody za Division Rivals, ale zaczynamy od różowej karty. Co to może być? SPD? Aha, to jest, o mabusiu, to jest Rodri Ones to Watch. Okej, no dobrze. Zawsze można będzie to gdzieś później sobie przepalić. Szkoda, że... No nie, no to 10-15 tysięcy i tak by nam nie zrobiło jakiejś większej różnicy, więc spokojnie. Druga paczka. Oby była co najmniej tak dobra jak poprzednia, bo wtedy będziemy mieć walkout, a jakby tak 4 walkouty i o cię kręcę, to by się działo, ale nie, niestety nie. Druga paczka, totalny niewypał. Trzecia mega paczka w tej sytuacji. Chyba jest dobrze. Jest dobrze. Jest walkout i to jest chyba inform, ale no zobaczymy. Włochy. Napastnik, o, ho, ho, ho. Immobile, jaki to jest overall? 88! Ja cię kręcę, nice! No nieźle. No nieźle. Kurde, jakby to były karty wymienione. Jeszcze Chiellini! O cię kręcę, dobrze, będzie fenomenalna sytuacja przy robieniu jakiegoś SBC, a kilka ciekawych SBC jest do zrobienia. Taki Immobile około 50, no 30 tysięcy. Chiellini też pewnie około 30, 40 tysięcy, więc jest naprawdę fajnie. Ostatnia już mega paczka. Co przyniesie nam los, tego nikt nie wie. Zobaczmy. O, chyba nic. Dobrze, czyli taka sinusoida przeszła przez nasz klub. Mam nadzieję, że no to tak sinusoida to teraz się nie zawiesi i spokojnie polecimy sobie z paczką za 100 tysięcy, gdzie trafimy naprawdę coś fajnego. Rafa Bajata, Samassékou, Gun. No i przenosimy się aksamitnym ruchem do nagród za FUT Champions. Elitka 3, Liga Weekendowa Mistrzostw FUT, 70 tysięcy monet, paczka za 100 tysięcy, jedna paczka piłkarzy letni żar, no i 3 player piki. W tych pikach oczywiście mamy nadzieję chyba największą na trafienie czegoś fajnego. Zacznijmy sobie z prawej strony i zobaczmy, co przygotował dla nas los. No to by było na tyle. Wybieramy De Vrija, bo nie ma tutaj tak naprawdę jakiejkolwiek alternatywy do tego zawodnika. Lecimy teraz do środkowego player pika, a tutaj no nie, no nieźle, po prostu no nieźle. Koulibaly, Sergio Busquets. Nic poza tym, nic poza tym. No piki póki są fatalne. Sergio Busquets. Sergio Busquets, no i ostatnia paczka.
No nie, dobra, w żaden sposób nie pójdziemy sobie liniowo w dół, mam nadzieję. A no Anselmo, Anselmo. Anselmo, przybywaj. Lecimy z pierwszą paczką za 100 tysięcy monet. Duża paczka rzadkich zawodników. Zobaczmy.
Don't let this bliss be in vain, this is all I got left. And they ain't never been outside. Took life on one clip, wings from the nest. Tension ain't real, you ain't feeling it in your chest. More Dame Lil, this the bottom of the net. Never been this high love with all due respect, no. Not to be trusted in the state of mind.
Trzech piłkarzy. Letni żart. Paczka w ciemno. Najlepsze karty, przypominam, były trafiane właśnie w ciemno na tym koncie. Ogólnie na moich kontach na Xboxie One. Więc zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Jeszcze jasno, ale okej. Okej, Renato Sanches, on coś kosztuje, to na pewno. Ale zobaczmy, co będzie dalej w tej paczce. Wow! Ale paka, o mamusiu, o mamusiu, Rashford, kolejne 400, plus minus. Chryste panie, ale paczka, ja cię kręcę, no nieźle. Tutaj możemy spokojnie, tutaj myślę, że spokojnie możemy jakieś kurcze pieczone zmiany w składzie uskuteczniać w tym momencie. Jest dobrze fest. No i po bardzo fajnych nagrodach na Xboxie czas odebrać sobie nasze szalone nagrody na PlayStation 4, czyli Silver 1. Silver 1 znowu zrobiliśmy po prostu kwalifikacje na kolejny weekend, bo tak wyszło, po prostu, bo tak wyszło. Zobaczmy, co my tutaj dostaniemy. Oczywiście, uwaga, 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 a tym piczkiem jest Savanier 82, no, w gangu Gullita on się znalazł, plebiscyt letni żar już tutaj na Xboxie zagłosowany na Dembele, więc tutaj też ten Dembele wlatuje do naszego, powiedzmy, że składu. I teraz przechodzimy już do paczek, paczek, paczek. Mamy tutaj 4 paczki niewymienne. No i dwie paczki normalne. Zaczynamy od tej paczki za 15 tysięcy. Zobaczymy, co ciekawego tutaj wyleci. Swoją drogą mam na tym koncie, jak mogliście zauważyć, ponad milion wolnych coinsów. I jestem ciekawy, co poukładalibyście tutaj w tym składzie, bo w tym tygodniu jeszcze nie będę grał na PS4 FUT Champions, myślę, bo w niedzielę wraca Ekstraklasa, więc chcę się jak najlepiej przygotować do tego turnieju. Za tydzień, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to także będzie Ekstraklasa, więc też jeszcze nie będę grał, ale kolejne tygodnie już planuję normalnie sobie podziałać tam i powalczyć o jak najlepszą rangę również na playce, bo Xbox wiadomo, że Że będzie zawsze. A my tutaj mamy walkout. SP Verratti, Marco Verratti, 86. No dobrze, no dobrze, zobaczymy, co tutaj jeszcze w tej paczce będzie. Spoko, 86 overa w takiej paczce, to mi się podoba. Jedziemy dalej. Paczka to była niewymienna, tak czy siak. Jeszcze 4 paczki nam zostały. Spoko. Spoko, damy radę to szybciutko dziabnąć, myślę. I kolejne banerki. I kolejny walkoucik, różowo mi, tylko żeby to nie było Ones to Watch, a chyba to musi być Ones to Watch. To jest Lukaku, dokładnie tak. To jest Lukaku, ale ile on ma overalla? 88! Może jakimś cudem to jest wymienna paczka, ale chyba nie. Chyba, chyba, chyba nie. No, też mi się tak wydaje. Okej, 40 tysięcy gdzieś mniej więcej, no ale zawsze to będzie paczka, zawsze to będą karty, które będzie można potem sobie gdzieś przepalić, jakby nie było. Paczka piłkarzy Electrum Prime, kolejna paczka w naszym zestawieniu i kolejne banery co najmniej. Może kolejny walkoucik? Voila, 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 Hiszpania i to będzie SPD Rodri, Rodri. No te karty Ones to Watch lecą na potęgę. To z jednej strony dobrze, z drugiej strony tak sobie, bo zawsze chciałoby się jakieś lepsze troszeczkę te walkouty mieć. I zostały nam dwie ostatnie paczki, czyli podejrzewam, że mega paczka będzie wymienna. No chyba tak, chyba to jest wymienna paczka, tak mi się wydaje. I już tu walkoutu nie ma oczywiście. Wydaje mi się, że ta mega paczka jest wymienna, ale zobaczymy w praktyce. Dokładnie tak, czyli ta ostatnia będzie z naszych dywizjonowych rivalsów. Dobra, ostatnia paczka, paczka piłkarzy Electrum Prime. I już tutaj banerów nie ma, więc tak to, moi drodzy, wyglądało. Mam nadzieję, że mimo wszystko, mam nadzieję, no mimo wszystko te nagrody naprawdę były spoko, bo milion coinsów zarobione na Xboxie, tutaj na Playce wiadomo, że za ten Silver 1 nie ma co oczekiwać nawet cudów, ale myślę, że następnym razem już za tydzień jakaś lepsza ranga wjedzie na Xboxie, jak się sfokusujemy tylko i wyłącznie na jednej platformie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się już niebawem, trzymajcie się, siemano!